Ok, zaczynamy część drugą, już tak naprawdę część właściwą. Niespodzianka wyląduje tutaj za chwilę. Miałem ją u siebie przez parę dni, testowałem, bo głośnik jest używany. Skrzynka jest używana, tutaj coś ponaklejane było. No ale nic, postaram się to jakoś odkurzyć. I zaraz skrzynka wyląduje u Krzysia. Podłączymy wzmacniacz, zestroimy, żeby głośnik nam odpowiednio grał do radia oryginalnego i oddajemy auto Krzysiowi. Nie będę tutaj Wam nagrywał, jak to się zakłada i montuje, bo to nie o to tu chodzi. Ja miałem to podłączone pod swój wzmacniacz JL-a. Tutaj będzie troszeczkę inny wzmacniacz u Krzysia, tak więc miejmy nadzieję, że mocowo wszystko tutaj będzie ok. Najbardziej to tak martwi mnie ten klej, który tutaj był. No ale widzę, że to schodzi w miarę, tak więc może się uda tą skrzynkę uratować. Zresztą to i tak będzie z tyłu. Niespodzianka jest absolutnie za free, tak więc jeżeli Krzysiek będzie chciał, to sobie to obklei. Ja to z dobrego serca daję, bo uważam, że na pewno Krzysiowi się przyda, a zrobię mu tym jakąś przyjemność. Tak więc do zobaczenia już przy odbiorze auta. Tak więc mamy wzmacniacz już zamontowany, wszystko jest podłączone. Subwoofer gra tak jak powinien. Tu trochę uporządkowałem, bo był bałagan. To było luźne, to było luźne, nie było tu w ogóle to poprzykręcane. Jest przykręcone, tutaj też jest przykręcone, tak więc nic tu nie będzie nam latać. Tu jedyne co widać kawałek przewodu, a tak to jest wszystko zamaskowane, nic nie widać. Wzmacniacz, jeżeli chodzi o dźwięk, jest podłączony tutaj, ma wyjścia wysokiego napięcia z głośników i jest podłączony pod lewy głośnik w drzwiach. Gra to dość zacnie, że tak powiem. Tutaj niestety nie udało mi się nic wymyśleć. Wyciąłem tylko ten plastik, żeby ten plastik zachować. Tu Krzysiek i tak miał w ten sposób to założone. Także wydaje mi się, że nie będzie mu to przeszkadzać. Myślę, że odprowadzenie ciepła z tego wzmacniacza będzie dość dobre. To jest tylko siedzenie, dużo przestrzeni. Tak jak widzicie, tutaj jest pusto, tak więc składam to do kupy, dzwonię do Krzyśka i spotykamy się już, jak Krzysiek będzie u mnie. Nie wiem jeszcze, czy po niego pojadę, czy nie. Subwoofer jest tutaj.
Udało mi się go wyczyścić, także naprawdę jest w fajnej kondycji. Przewodu mamy dość dużo, tak więc można go przestawiać w różne pozycje. Wydaje mi się, że tutaj przewodu powinno starczyć w każde miejsce tego bagażnika, tak więc jeżeli tylko Krzysiek będzie chciał to sobie przestawiać, to sobie będzie przestawiał. Dobra, nie będę wam włączał ani pokazywał, jak to gra, bo to <clears throat> moim zdaniem jest to kompletnie bez sensu pokazywanie, jak gra subwoofer na filmie, na materiale, bo po prostu wy i tak tego nie będziecie słyszeć, bo to was sprzęt gra, a nie ten, co jest zamontowany. Dobra, zakładam fotel, dzwonię do Krzyśka i spotykamy się już z Krzyśkiem na jeździe próbnej. Zabiorę go na jazdę próbną. Nie będę mu nic mówił, oczywiście on nie wie, co tutaj się dzieje z tym autem. Wie, że będzie niespodzianka. Usiądziemy sobie. Krzysiek będzie prowadził. Zadam mu kilka pytań, a później włączę po prostu muzykę i zobaczymy Krzyśka reakcję. No dobra, jestem u Krzyśka. Zaraz Krzysiek tu wparuje. Muszę mu fotel trochę tu ustawić, żeby mi tu nie zrujnował połowy auta. <laughs> A kawał chłopa jest. No i ciekaw jestem. Ciekaw jestem jego reakcji, co to będzie. No bo w sumie kiedyś tam o tym rozmawialiśmy, ale żeśmy do tego nie powracali tematu. Tak więc zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie. Bardzo ciekaw jestem. <laughs> Idzie. <laughs> Krzyś Welbober.
Dzień dobry. <laughs> Widzę limuzyna. O, co tam?
Krzyś Welbober?
A jak?
<laughs> Proszę zamknąć drzwi.
W całej okazałości to ja.
Gotowy?
A no tak, kurczę, myślę, że transporterkiem przyjedziesz. No ale limuzyną to wiem.
Wiesz, jak jest, pole swoim.
O, to dośrodkowanie, to nie. Brawo.
No i co, Krzysiu, jak myślisz? Co tam Janek narobił?
No jak, to co ja mówię, pewnie ten, kombiwar.
Kombiwar?
Wiesz co to?
Ja nie instaluję żadnych maszyn
<laughs> Do lania piwa.
do uszlachetniania tego wody.
Nie wiem, no może jakaś moc się podkręciła albo coś. No.
Moc podkręciłem? Brzydzę się tym. Ciśnienia też ci nie zrobiłem oleju.
Nie, nic, no i tak szybko jeździ.
Nie znam się na tym, nie umiem. To co się będę wpierdzielał komuś innemu. Niech inni robią, nie?
Nie wiem, no co innego może być. Dwumasę jeszcze trzymamy.
<laughs> Dwumasa jeszcze w bagażniku jeździ.
U mnie pod łóżkiem leży.
Niech leży, może się kiedyś do czego.
No, bo ja jak nie to...
Ona na wartości nie traci.
No ja wiem, no, w razie W to sprzedamy.
Jeszcze się okaże, że sprzedasz tego samochód, jeszcze będziesz miał dwumasę.
No to, ale to już dla następnego...
Do następnego.
<laughs> Ale też może nie wiem, czy modelami podchodzi. Bo T7, widziałeś T7 teraz jak wygląda, no?
Widziałem te 7. Są bardzo ładne.
Ale mi się widzi, że one są krótsze. Nie wiem, czy jest long wheelbase. Coś mi się widzi, że nie ma.
Myślisz, że nie ma?
No nie wiem, no coś mi się tak... Nie wiem, no nie jestem pewny, ale moim zdaniem są krótsze.
Ja dużo widuję tych elektryków, wiesz?
No tego jak to jest, i3? Nie, ten...
A ja wiem, jak to się nazywa. Tam wymyślają te nazwy cały czas.
iOS. Ale to tego małego, no co to jest?
Ale śmiesznie to wygląda.
Nie, no ciekawe taki, no ale co z takim autem zrobić, no.
Pojeździsz wokół komina i będziesz ładował, nie?
Nie, no transporter musi być transporter, sama nazwa mówi. On musi przywozić
Musi transportować
dobre materiały. <laughs>
gadżety.
Same najlepsze. <laughs> O.
No to dobrze, cieszę się, że nie jesteś ten podejrzliwy ani świadomy.
No nie, no chyba kabrioleta z niego nie zrobiłem. <laughs>
Czyli reakcja powinna być jak najbardziej naturalna. To dobrze, bardzo się cieszę.
W sumie jakbyśmy kabrioleta zrobili, tak jeszcze transportera nie ma. <laughs>
Nie, nie umiem. Przyznaję się, bez bicia, nie umiem.
Ale czujesz, takim byśmy zajął, ja... To by było coś.
<laughs> Ja nie wiem, czy to było coś.
<laughs>
Tam się zaczęła woda lać do środka, to już by nie było śmiechów.
No w sumie taki kurczę składany dach to by chyba nie wypalił. A jeszcze nikt nie opatentował, mógłbyś być pierwszy. <laughs>
Nie, dziękuję. Zostawię to innym.
Dobra, no to w czym możemy szukać? Nie wiem, co tam mogłeś zrobić. No.
Słuchaj, Krzysiu, nie będziemy dużo gadać, po prostu spotkamy się przy aucie i zobaczymy. Pojedziemy na jazdę próbną, zobaczymy, czy coś usłyszysz, czy poczujesz, czy wyniuchasz. Zobaczymy, jak to będzie. Tak?
Okej, nie ma sprawy. <laughs>
<laughs> No. To do zobaczenia przy aucie.
Chyba kotek kurwa chodził po aucie. Tak mi się wydaje.
Mnie też tak się wydaje, no. Skurwysyńskie kotki zawsze chodzą po aucie.
U mnie.
Zobacz, jakie łapki zostawię na szybie.
Zjechał kurwa na tym.
Na dupie.
Czekaj chwilę, bo się pas zaciął. Pas bezpieczeństwa musi być. Jedziemy.
Ale w środku też myli, nie?
No. Opryskali to, co nie?
Walili plakiem?
No chyba ta. Trochę to się błyszczy. Szału nie ma, ale wiesz.
To się to dupy nie urywa.
Ale GPS jest. Cały taki czas możesz śledzić. To jest tak zajebla. Muszę gdzieś schować.
Skąd to masz?
No kupiłem to, jest zategowany, że jak każdy kto z iPhone'em wsiada do auta, to wiesz, to się automatycznie pokazuje, gdzie jest auto. Możesz tego śledzić. No tak i tak zajebla, tylko trzeba go gdzieś pod siedzeniem wcisnąć.
A jak ktoś ma Androida?
No to nie, to jedynie z iPhone'a.
<laughs> To nie.
No to no nie.
To
No ale nie, ale ktoś przychodzi koło auta nawet z iPhone'em, to on gościu tu jest baterii, ci pokażę. Czy nie musisz być?
trzeba naklejkę założyć.
On to...
Jak chcesz ukraść moje auto, tylko z iPhone'em w kieszeni.
No nie, no, <laughs> od razu z iPhone'em. No ja nie mam start stopu, to tak szybko mi nie zajebią. <laughs>
Co wie?
O, ale mówią, że chodzą jak ciepłe bułeczki.
Chodzą, chodzą.
O, słyszałeś to?
Nie.
No, <laughs> bo nie chcesz słyszeć. Musisz się wczuć pasło i teraz jeszcze raz. No jedziesz, chodź, bo nie okno otworzyć. Pa i nie było, no nie, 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 nie.
Nie było.
<laughs> Omówiłem ci już kiedyś o tym.
Czyli oszukiwałeś mnie, kurwa.
<laughs> Nie. <laughs> To był ten dźwięk, <laughs> który nieraz mi się tam, wiesz, wydaje, że on się...
Że on tam jest, ale go nie ma?
On nie, bo on tam jest, tylko ty nie chcesz go usłyszeć, bo ty już go słyszałeś na pewno. O.
Nie słyszałem.
<laughs>
Zaraz się, Krzysiu, przesiądziemy, ty pojedziesz, zobaczymy. Co ty teraz powiesz mi ciekawego? W sumie jest jak było, nie? Nic się nie zmieniło.
No nie, no. <laughs> Piwo się nie leje z kranu, no. <laughs>
Kranika ci nie zamontowałem, to cię nie leje.
Nie no, nie wiem co, no jest no, na razie.
Dobrze, dobrze. Ja się cieszę.
<laughs> Nie, nie no, to nie, czekaj, no musisz wyjść.
Ja się cieszę.
<laughs> Ty się cieszysz, czekaj, no. No nie, no musi coś w tym być.
Wydaje mi się, że jak ty już usiądziesz, to już będziesz wiedział. To mi się wydaje. Tu sobie pojedziemy, tam sobie staniemy i tam się przejedziemy. Wiem, życie jest okrutne.
Nie, no ale przynajmniej później zaprowadzić mnie, no.
Ja nic nie mogę powiedzieć, ja nic nie wiem.
<laughs> Jak nic nie wiem, opa.
Dobra, wstajemy, zmieniamy się.
Nadeszła chwila prawdy. <laughs>
Tak jest.
Co tam jest?
Smutni panowie się przesiadają.
No zaraz zobaczymy. Nie, nałożenie fotela jest to same. Co tu się mogło zmienić? Może kiedy o tym będę wiedział? Teraz?
Co? Gdzie to jest, kurwa, ta rączka?
Dajemy drive.
Drive i ogień. I pizda. Ale bez przesady, kurwa, tutaj żadnej mocy nie podnosiłem, już mówiłem. Trochę z ręki będzie teraz kręcone, to nie
I coś mi się wydaje.
będzie ładny ekran.
Jego by mocy zabrał.
Mocy nabrał.
No pewnie jestem, ale
Coś tam w tym jest, że tak powiem. Coś w tym jest, ty.
lekko, lekko gaz naciska, że on jakby szybciej jedzie. Czekaj, musimy zobaczyć, gdzie mamy jechać.
Co ten...
Prosto w bok.
A mózg płata figle, kurwa.
No.
<laughs> Dobra, Krzysiu, włączymy może jakąś muzyczkę, bo po cichu sobie siedzimy.
Musisz włączyć.
Włączymy coś.
Ty faktycznie mocy ja. Nie no nie wiem, no mam takie... <laughs> Coś tu jest związane chyba. <laughs> Bo jak na kozak wszystko co się dzieje. Tu musiały zostać kurwa konie podwiązane. <laughs> I zgaszone.
Gaś trupa i chodź, wychodzimy.
Chodź, wychodzimy. O kurczę. <laughs> To jest on. <laughs> No nie gadaj. <laughs> A tak właśnie. <laughs> A boss. O kurczę.
Coś, ty masz dzieci? Nie wiedziałem.
Nie no Boże, na lotnisko nieraz. Ale jest, a ja pierniczę.
Było słychać czy nic nie było słychać?
Nie no właśnie było słychać, że bas tak samo wyleciał, no ale... No nie wiesz, to teraz to już jest klas.
Może być?
No a ja? Teraz to... <laughs> Teraz to będzie...
Słuchaj, nowe nie jest, nie? Bo to wiesz, towar przechodzony. Tu trochę kabla z tyłu ci zostawiłem, to sobie będziesz to mógł to układać w miejsce, jakie chcesz.
Czyli można go przesuwać.
Możesz przesuwać, możesz tu z przodu postawić tam. Wydaje mi się, że starczy na każdy narożnik.
Nie, no pewnie, ale ci po... <laughs> Widzisz, wiedziałem, ja tak myślałem, że coś będzie coś muzycznie, ale... <laughs> Nie no, mocy ma.
<laughs> Tak myślałeś? To poczekaj, włączymy jakąś kurwa muzykę, nie?
Musisz... Nie trzeba chyba kluczyka.
Nie, kluczyka nie.
Ale nie, no teraz to ci powiem, że to teraz to będzie śmigać, jak już tuba jest, no. <laughs>
Idziemy na solo, na
A, trzeba zapalić silnik, czy tak, czy tak. O, wzmacniacz się włączy po przekręceniu stacyjki. Ok? Jak masz włączoną stacyjkę, to nie gra, nie?
Nie no to...
Zamknij oczy i patrz, jednorożec. Pośród różowych traw ty prowadzisz jak ja.
No to po co się dzieje? <laughs> Teraz to sobie będę latał. <laughs> Nie no super, to ci powiem, że to...
Teraz będziesz jednorożec.
<laughs> Ale ci powiem, że na wypar. <laughs> To teraz ja. <laughs> Nie no, masakra, ale ja pierniczę.
Znów chcą mi wymyślać choroby. Ja znów okazałem się zdrowy. Walczę wysoko ekip i młodzieżowy.
Zamykamy ten burdel.
Skakał z pofanty do ziomka ten jara.
Nagłośnienie jest idealne teraz to.
Można jeździć do Polski?
No pewnie, to by trzeba. <laughs> Za niedługo znów pojedziemy. <laughs> W grudniu.
<laughs> Za niedługo. Jeśli nie będziesz mógł doczekać, co?
No teraz to wiesz, w nocy jak taką nutę puszczę, to nawet wujek nie będzie spał. <laughs>
<laughs> Koniec spania.
Nie, no dobry, ale ci powiem, że jest konkret. Gdzie mamy no entry, czyli musimy się tu kierować.
Tak. No to cieszę się, że się udało cię zaskoczyć.
Nie no, kurczę, no elegancko, no ja jestem szczęśliwy, no.
Wiesz, mój program jest niskobudżetowy, bez sponsorów, bez lokowania produktów. Jakoś muszę sobie radzić, ale wiesz, tam czasami mogę tobie coś pomóc, nie?
No ale... No nie, no wiadomo, no. <laughs>
Ty mi pomagasz, ja pomagam tobie, nie?
Ale nie, no to ci powiem, że to wypas. To...
Wiesz, trzeba się szanować, nie? Musi być szacunek, nie? Wiesz, o co chodzi.
A no pewnie, no zawsze.
Szacunek przede wszystkim.
Co oni to porobili? Także teraz, teraz to będzie chodzić.
No dobra, to my się tu żegnamy. Jedziemy pojeździć, posłuchać muzyki.
Będziemy teraz <laughs> hip-hop na czasie.
A wy się trzymajcie i do zobaczenia.
<laughs>
Fucking figure ain't a motherfucker pimp when all these niggas be jocking me. Pivot to the end, make a cheese, need a green bitch, please.